Dzień dobry, Sebastian Wasilewski, Sochaczew. E, już dawno w moich wywiadach nie gościliśmy muzyków, więc czas nadrobić zaległości. Dzisiaj witam bardzo serdecznie Artura Maciejewskiego, inicjatora zespołu disco polowego Exell. Jak mawia Ma- Marek Sierocki, cześć!
Cześć, cześć, witam serdecznie, hej.
<laughs> Witam cię. Słuchaj, zacząłem od tego, że jesteś frontmanem zespołu disco polowego Exell. Ale poszperowałem e, trochę w internecie i się trochę zdziwiłem, powiem ci tak. dziewięćdziesiąty piąty rok, początek zespołu.
Wiesz co, tak, początek zespołu, dlatego nie jestem inicjatorem.
Mhm.
Frontmanem to też chyba za dużo powiedziane. Ja dołączyłem do zespołu. Historia jest w ogóle taka, że, że nawet ja jej nie znałem tak do, na początku. Był zespół Elis, kiedyś taki znany.
Mhm.
Później się zespół Elis rozpadł, powstał zespół Ex-Elis. Ex-Elis brzmiało tak sobie, więc zrobili Exell. I w tym zespole grał Wiesiek Uczciwek, taki chłopak, który, który już jest świętej pamięci niestety, Darek Mechecki i Piotrek Strycharski. Oni wyjechali na kontrakty do Finlandii i Norwegii. Wrócili z tych kontraktów, to już byli troszkę... Iskrzyło między nimi, no to tak, ale iskrzyło między nimi, bo wiesz jak to jest, jak jest trzech facetów trzy miesiące z dala od domu i wiesz.
Poukładani.
Więc oni postawili, zobaczyli, że inne zespoły w tym czasie zrobi, zrobiły już jakąś tam, e, zrobiły już taką, jakąś tam karierę, więc, więc w dziewięćdziesiątym szóstym roku ja dołączyłem do nich. Właśnie mija nam dwadzieścia pięć lat wspólnego grania.
No tak, a ja znalazłem taką informację, że w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku oficjalnie był koniec. To prawda?
W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku oficjalne, oficjalnie był koniec naszego składu, tego, w którym startowaliśmy, czyli Piotrek Strycharski założył swoje studio nagraniowe, później tam e, miał jakieś swoje poboczne projekty i w końcu wylądował w Klasiku, tak? Jest i gra do dzisiaj w Klasiku.
Mhm. E, porzucił Exell.
No, rozstaliśmy się po prostu, każdy ma swoją wizję jakąś tam.
Mhm.
Nie, nie, w bardzo dobrych stosunkach. Pozdrawiam cię, Piotruś, bardzo serdecznie.
<laughs> Okej. dziewięćdziesiąty ósmy rok, Artur. I płyta. Pierwsza, ostatnia. Nasze niebo.
Osta- ostatnia wydana, ostatnia wydana, bo później wydaliśmy Disco Bigos i teraz szykujemy się do trzeciej. Eee, wiesz co? Ciężko powiedzieć, że to była płyta, bo to była takie, taka zbieranina różnych nagrań, które powstawały w różnym okresie czasu. Udało się nagrać kasetę, wydaliśmy jakieś tam w Ostródzie nagrody. No, wspaniałe lata dziewięćdziesiąte, nie?
Łyny, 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 łyny. Może to i śmieszne, lecz to wcale nie są kpiny. Sprawdź to, sprawdź, wypróbuj to na sobie, a zobaczysz, że nie będziesz mógł rozpędzić się od kobiet. Łyny, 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 łyny. Najlepszy sposób na wyrwanie dziewczyny, lecz gdy widzę ciebie, kiedy idziesz w moją stronę, nie mogę nic powiedzieć, po prostu cały płonę. Tak już wiele mogło między nami być, lecz ty na złość mówisz mi, że muszę najpierw poznać twoją moc. Mieszkamy pod tym samym niebem, ty i ja.
Okej, a powiedz mi, e, mówiłeś o Finlandii, mówiłeś o Norwegii, w promach e, na Skandynawii. Tam byłeś? Tam grałeś? Nie.
Nie grałem co prawda na promach, ale to graliśmy tylko na Stena Line do Karlskrony chyba, tak? To tak jeździ, do Karlskrony, Gdynia.
Mhm.
Ale jako Exell graliśmy dużo, dużo imprez firmowych, graliśmy dużo wesel, dużo koncertów. To się ładnie skończyło w, w, na początku dwudziestego roku, jak wiesz.
Mhm.
No i teraz troszeczkę zmienił się nam skład, ale działamy, ruszamy.
Zawsze Exell kojarzony jest z tym nurtem muzycznym zwanym disco polo, ale z tego, co szperałem w internecie, graliście na samym początku, nie do końca było to disco polo, było country, chociażby numery Johnny'ego Casha, był Dolly Parton, najpopularniejsze piosenki, chociażby I Know You're Trouble, czy też I Drank.
Słuchaj, sytuacja wygląda tak, że ja nie wiem, jak, jak to wyglądało przed moim przyjściem, ale po moim przyjściu e, ja dołączyłem do zespołu, nie będąc nigdy na zabawie, raczej będąc, wiesz, że raczej ciężką muzykę lubię, więc to było dla mnie dobra przygoda, nowa przygoda.
Mhm.
I zaczęliśmy, zaczęliśmy grać wiele rzeczy tak, dla tak zwanych jajec, a że to fajnie wychodziło, no to, no to było rzeczywiście A Boy Named Sue, taka, taka piosenka kantrowa, która, która wiesz, jest jak, jak zapowiadanie na lotnisku po angielsku.
Mhm. Tak.
Jest kilka takich piosenek, które, których nie usłyszy się na co dzień na weselach czy na imprezach jakichś tam. Natomiast no, disco polo broniliśmy się jak mogliśmy, żeby tego nie grać, bo szczerze, no nie będę ukrywał, że nie przepadam za tą muzyką, ale, ale tą muzykę wykonuję.
Mhm.
Eee, ale chodzi o to, żeby ludzie się bawili i, i, i w pewnym momencie doszliśmy do wniosku, że to nie my będziemy uczyć ludzi, e, jakiej muzyki mają słuchać, bo ludzie nas nauczyli, co, co mamy grać.
Mhm. Na tej zasadzie. No właśnie, bo sam wspomniałeś, że twoja muzyczna, muzyczna przy, przy, przygoda była daleka od disco polo, chociażby szkoła muzyczna.
Tak, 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 tam...
Jak to się ma do twojego <laughs> wykształcenia muzycznego? Czy na przykład nauczyciele z szkoły muzycznej w Sochaczewie mówią ci dzień dobry?
Znamy się dosyć dobrze. No, nawet byłem teraz na, na zjeździe absolwentów, chociaż nie jestem absolwentem do końca, bo skończyłem tylko dziesięć klas. E, natomiast Darek Mechecki jest również absolwentem szkoły muzycznej. Piotrek Sycharski uczył w szkole muzycznej, więc nie dość, że jest absolwentem, to jest jeszcze pedagogiem. Więc tutaj się nie, dlatego może nie graliśmy tego disco polo na początku i uciekaliśmy trochę przed tym.
Mhm.
Natomiast wiesz co, teraz to traktuję tak jak muzykę folklorystyczną, czyli chcą ludzie, chcą się bawić. Oczywiście, zobacz, są ciężkie czasy, ludzie przychodzą na wesela, chcą dać lekko w banie i potańczyć i pośmiać się i, i tak ma to, tak chyba ma to wyglądać. Natomiast to jest przede wszystkim praca i pracę trzeba wykonywać sumiennie i, i dobrze.
I dobrze. No dokładnie. A powiedz mi, jaki był instrument twoim podstawowym w szkole muzycznej?
Moim podstawowym instrumentem był klarnet.
Mhm. A dodatkowym?
Dodatkowym było pianino. Chociaż na początku było pianino, ale mam, mam za rączki jak paróweczki, czyli niestety za krótkie, krótkie nóżki, drugi, długi ryjek. No.
Mm. Słuchaj, bo mam z tobą trochę problemu. Nie ukrywam, że znamy się, nie znamy się już od blisko trzydziestu, jakby nie było prawie, prawie, powiedzmy prawie czterdzieści lat.
Nie ty jeden.
Dawno się nie widzieliśmy. Ja zawsze cię kojarzyłem z muzyką bardziej grunge'ową, rockową, Nirvana, Soundgarden, czy też Rage Against the Machine. Co z tego zostało?
Słuchaj, co z tego zostało? To zostało jedno, że jak, jak puszczałem to, jak miałem osiemnaście lat w domu, to rodzice mówili, przecież to darcie ryja.
Mhm.
I jak teraz puszczam to w domu, to dzieciaki mówią, przecież to darcie ryja. <laughs> To, to zostało. Natomiast, natomiast wiesz co, no lubię, lubię, lubię ciężką muzę. Lubię każdą muzę dobrą, nie? I więc, więc yy, graliśmy i naprawdę z, mieliśmy taki zespół Aligator i szło to w dobrą stronę, no ale no wiesz, proza życia, no.
Mhm.
Nie, za, nie zarobisz na roku.
Chłopaki się rozeszli? No tak, tak. To jest ciężko się w, przebić w dzisiejszych czasach. Rozmawiałem niejednokrotnie z zespołami, czy z, też z liderami zespołów zupełnie odbiegających od nurtu disco polowego i właśnie mówili o tym, że trudności są, chociażby pamiętam świętej pamięci Bogdan z Chłopców z Placu Broni mówił, że za pierwszą, pierwszą gitarę kupił wtedy, kiedy wyjechał do Stanów, by sobie dorobić.
Słuchaj, wiesz co, my tutaj, bo jesteśmy w pełnej kulturce w Sochaczewie, jakby ktoś nie wiedział, my tutaj, ja się tutaj realizuję, przynajmniej realizowałem do tej pory, jak były, można było organizować koncerty, tak? Mieliśmy Brygadę Kryzys, mieliśmy Tymona Tymańskiego, z którym mam przyjemność się kolegować dobrze i był tu kilka razy. Była Natalia Przybysz, był, wiesz, jakieś warsztaty gitarowe Ciechońskiego Leszka, był Kobranocka, więc tych zespołów było sporo, nie? Przyjechała również Metka, zespół, który się z nami tutaj zaprzyjaźnił z całą, z całą lokalną społecznością tutejszą, tak?
I
Tyle wspomnień, których wciąż się gubię. To musi być miłość, skoro tak to lubię. Dlaczego, dlaczego? Dlaczego
Świeci słońce, musi padać deszcz.
Kiedy czas kochać, czego jeszcze chcesz, dlaczego?
Najpierw kochasz, a potem się trzesz.
Bo jestem człowiekiem, tak i o wiele więcej.
Hey, a boom, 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 boom. I'm gonna shoot you right down, right off of your feet. Take you home with me.
Gdzie każdy grosz się dla nas liczył, nocą nie spałaś, na każdych ramionach ciągłej walce z myślami, tęskniłem za domem. Każdy dzień w tym mieście to budzi tyłek, to miasto.
Ale oczywiście był też Zenek, był też Mik, był Klasik. My też występowaliśmy tutaj.
Czy nie boisz się, nie, nie, nie boisz się tego, że ktoś przypnie ci łatki discopolowca?
Zupełnie się nie boję, nawet, nawet yy, grając czasami na weselach ludzie mi wypominają i ty się śmiesz nazywać discopolowcem. No nie śmiem, nie śmiem, nie śmiem się nazywać.
Mhm. Czego ci życzyć na przyszłość? Niedalekiej bądź dalekiej?
Uśmiechu.
No, tego chyba ci nie brakuje.
Słuchaj, wiesz co, czasami zaczyna, czasami zaczyna brakować.
Dołujesz? Masz doły?
Wiesz, jak wszyscy, no, ale, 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 ale jak jest uśmiech, to jest i zdrowie, jak jest uśmiech, to i, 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 i wiesz, i wszystko, wszystkie trudności lepiej się znosi, tak? I myślę, że myślę, że mam coraz bardziej wysublimowane, w, znaczy w cudzysłowiu, poczucie humoru, czyli takie, że niedługo tylko się sam będę ja śmiał ze swoich dowcipów, a to już jest niebezpieczne, wiesz, bo już...
Mhm. No pamiętam e, <laughs> ciebie z tego okresu, kiedy, e, być może popraw mnie, ale Monty Python i, i ten typ humoru był preferowany przez ciebie.
Słuchaj, jest preferowany Monty Python cały czas, natomiast dochodzą do tego jeszcze teraz y, czarny takie, y, czarny humor i nie do końca, i nie do końca cenzuralny, więc...
Mhm.
Tak mówię, z, idę, idę cienką, cienką dróżką.
Idą grube, <laughs> idą grube słowa, tak?
Tak, idę, idę już cienką dróżką, balansuję na granicy, wiesz.
A kiedy nowa płyta?
Wiesz co, nowa płyta, właśnie jesteśmy w trakcie rozmowy z właścicielem firmy Goliath, który jest poniekąd właścicielem e, z kanału Disco Polo Music.
Mhm.
Myślę, że może, może się doczekamy, ale tak wiesz, też nie piszczy, nie piszczymy, bo teraz, wiesz co, nie, zespoły raczej nie wydają płyt, wydają single.
Pod koniec roku?
Wydają piosenki, robią teledyski, jak coś zaprzys- wiesz, zażre, no to, no to lecą dalej, a jak nie, no to, to idą w inny kraniec muzyki disco i, i zresztą wiesz, teraz za, za tą modą to ciężko nadążyć.
Mhm.
My staramy się robić swoje i, i zobaczymy.
Okej. Artur, e, dziękuję Ci za spotkanie i za wywiad. To była przyjemność z mojej strony, aby mógł z Tobą porozmawiać o muzyce i nie tylko, jak się okazuje. E, pozdrawiam Cię serdecznie, życzę Ci wszystkiego dobrego w życiu osobistym, nie tylko. E, natomiast ci z Was, którzy nas oglądają, to zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia, zobaczenia. Sebastian Wasilewski, dziękuję. S O H kropka P L.
Dziękuję bardzo również.